Próby do poloneza zaczęły się tak naprawdę już w listopadzie, kiedy zaczęliśmy zastanawiać się, jak to ma wyglądać, czy nauczymy się tego sami, czy kogoś do tego wynajmiemy. Pierwsze próby były naprawdę straszne, gdyż nikt nie miał absolutnie bladego pojęcia, na czym polega polonez. Mieliśmy problem nawet z chodzeniem. Dzisiaj wyszło nam chyba najlepiej ze wszystkich prób. Oczywiście pewnych pomyłek nie da się uniknąć, ktoś źle stanął, ktoś ruszył nie w tym miejscu, ale wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Generalnie panuje zasada, że czerwona podwiązka u kobiet jest to absolutny mus. Słyszałam również o czerwonej bieliźnie, jednak z tego co wiem, ja i moje koleżanki raczej skupiły się na tej podwiązce.
Studniówka, jak mogłoby się wydawać, to nie jest po prostu takie wydarzenie, na które można tak po prostu przyjść. No chyba że się jest osobą towarzyszącą, ale jeżeli to jest nasza studniówka, to to wymaga bardzo dużo czasu i bardzo dużo przygotowań. Na przykład sam polonez otwierający studniówkę to jest wiele godzin prób, wiele godzin prób, na które trzeba dotrzeć we własnym zakresie, znaleźć na to czas. Do tego, jeżeli ktoś tańczy z osobą towarzyszącą, która jest spoza szkoły, to też trzeba dograć, ta osoba musi się zjawić, więc mogłoby się wydawać, że to jest bardzo fajne wydarzenie, ale to wydarzenie jest bardzo fajne, chyba już takie luźniejsze jest zdecydowanie po części oficjalnej, bo myślę, że jest to coś, co też pochłania bardzo dużo naszej uwagi, no i sporo, sporo, sporo naszych nerwów, uważam.
Ja tutaj owszem potwierdzam to, co mówi kolega. Pewnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o tańczenie poloneza, jest próba dobrania się w klasach, w pary. Nie zawsze się to udaje. Wiadomo, kiedy przychodzą osoby z zewnątrz i próbują tańczyć poloneza i im wydaje się, że to jest prosty taniec i że mogą się go nauczyć na jednej próbie, to wtedy dochodzi do często spięć zupełnie niepotrzebnych tuż przed studniówką. Ale wydaje mi się, że w tym roku nie było takich nieprzyjemnych sytuacji i wszystko będzie bardzo płynnie przebiegało.
Jakieś przesądy znasz? Bo
Przesądem jest, że trzeba mieć czerwoną podwiązkę. Ja nabyłam taką, ale <laughs> niestety nie mam jej dzisiaj na sobie.
no ja takiej na przykład nie posiadam. Nie mam na sobie nic czerwonego, nie wiem, czy to nie jest zbyt osobiste wyznanie, ale ja osobiście w to nie wierzę. Mówi się po prostu, że niektóre rzeczy właśnie na studniówce mogą nam pomóc w zdaniu matury, ale uważam, że no, przesądy zawsze pozostaną przesądami. Ja na przykład wolałbym wierzyć, że jeżeli coś nie wyjdzie w polonezie, to bardzo dużo, bardzo dobrze wróży przed maturą. Ja wolę dzisiaj wierzyć właśnie w taki przesąd.
A jeżeli zdamy maturę, to tylko dzięki własnym umiejętnościom, a nie czerwonej bieliźnie bądź podwiązce.
Miejmy nadzieję.
Witamy Państwa serdecznie. Moje nazwisko Agata Obłuszka. Jestem mamą maturzystki Katarzyny Obłuszki, która jest uczennicą trzeciej klasy BH w drugim liceum ogólnokształcącym.
Nazywam się Beata Wychowałek, również jestem rodzicem Aleksandry Wychowałek, która uczęszcza również do klasy trzeciej liceum drugiego ogólnokształcącego, do klasy BH. W tej chwili znajdujemy się na sali, która przygotowywana jest, która już jest właściwie w zasadzie przygotowana do rozpoczęcia balu studniówkowego. Bal rozpoczniemy punktualnie o godzinie 18. W tej chwili czekamy na zaproszonych gości.
Wszystkich uczniów z naszej szkoły, którzy będą się bawić dzisiaj na imprezie, jest 150, dodatkowo 50 nauczycieli, reszta to są osoby zaproszone, czyli łącznie na tej sali będzie się bawiło dzisiaj około 320 osób. No przygotowania, no to wiadomo, że już od dawno próby poloneza dzieciaki same przygotowywały i jesteśmy akurat przedstawicielkami Komitetu Rodzicielskiego, który organizuje całą tą imprezę. Także no, już pierwsze przygotowania to były nawet na koniec poprzedniej klasy, takie drobne organizacyjne.
W zasadzie tak.
Potem spotykaliśmy się tak sukcesywnie, miesiąc po miesiącu, no żeby to wszystko było dopięte na ostatni guzik.
W zasadzie pierwsze przygotowania musiały odbyć się dużo wcześniej z powodów lokalowych. Szukaliśmy tak wspaniałego, pięknego obiektu, jaki znaleźliśmy właśnie tutaj w zespole szkół numer 1, z czego naprawdę jesteśmy dumni, bo jak Państwo widzicie, sala jest przepięknie udekorowana. Wynajęliśmy panią dekoratorkę, za co jej serdecznie dziękujemy w tym momencie.
Mamy bardzo fajny zespół, mamy nadzieję, że dzieciaki się będą świetnie bawić, podobnie jak nauczyciele i inni zaproszeni goście.
Na to liczymy i wszystkim
No i tego życzymy naszym tutaj wszystkim balownikom, żeby w zdrowiu dotrzymali do końca imprezy.
sobie również tego życzymy.